Witam was bardzo serdecznie, no i dzisiaj nie możemy niczego innego zrobić, jak oczywiście obstawienie kolejnych meczów za pomocą sztucznej inteligencji, czyli czata GPT oraz Copilota. No i słuchajcie, to są już też play-offy, więc tutaj już trzeba, no, dosyć dokładne te piki robić. No i tutaj oczywiście zapytamy się obu sztucznych inteligencji, jakie piki nam wybiorą. No i też obstawimy. No i prawdopodobnie już za kilka dni się też dowiecie, która była najlepsza. No i tutaj, jak widzicie, zostało nam tak naprawdę 8 drużyn: Spirit, Falcon, Vitality, Mongols, Furia, Natus Vincere, Mouse i FaZe Clan. Więc no tutaj dosyć takie, no można powiedzieć też topowe drużyny tak naprawdę przeszły. Ale zanim przejdziemy, słuchajcie, za kilka dni zostanie rozdana M4 za 100 zł. Jest to właśnie oto ta M4. No i tutaj wymogi są naprawdę bardzo banalne, trzeba być po prostu aktywnym na obu moich kanałach, subskrybować oba kanały oraz zostawiać też łapeczki pod filmami. No i te wymagania oczywiście będą wszystkie sprawdzane i trzeba je zakończyć przed zakończeniem się giveawaya. I jak dołączyć do tego giveawaya, trzeba po prostu wbić na mojego Discorda i tam macie jakby możliwość właśnie dołączenia do tego konkursu. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Skinplace. Skinplace to strona, na której możesz sprzedać swoje skiny natychmiastowo, a jest to bardzo proste, wystarczy, że zalogujesz się poprzez Steama, wybierzesz skiny, które chcesz sprzedać, a następnie wybierasz metodę wypłaty. Pamiętaj, że środki zostaną wypłacone automatycznie po 8 dniach od zakończenia ochrony skinów. Z kodem IPIO macie dodatkowe 2%, które ląduje u was w portfelu. Skinplace, czyli platforma do sprzedawania swoich skinów w trybie natychmiastowym. A teraz przechodzimy do pierwszej sztucznej inteligencji, jaką jest oczywiście ChatGPT. No i tutaj wysłałem oczywiście czatowi GPT już moje zapytanie, czyli poprosiłem go po prostu o to, żeby wybrał mi drużyny ze screenshota, które mają jakby największe szanse na przejście dalej. No i tutaj no, mamy już pierwszy match, że Team Spirit wygrywa z Falconami. No, szczerze mówiąc, też bym tak obstawił. Vitality z Mongolsami też bym tak dał. Natus Vincere wygrywa z Furią. No tutaj też bym raczej to tak dał. FaZe, no przy czwartym tutaj miałbym trochę lekki dylemat, szczerze mówiąc, bo tutaj te drużyny są moim zdaniem, no dosyć podobno teamowe do siebie. No i Team Spirit niby ma wygrać z FaZe Clanem w finale. Więc sobie to teraz obstawmy, słuchajcie. No i słuchajcie, tak się to prezentuje ten pik, jak już go wybrałem w CS-ie. No i tutaj, jak widzicie, no Team Spirit ma niby wygrać. Szczerze mówiąc, no ja bym to może trochę inaczej zrobił, bym bardziej tutaj Natus Vincere bym tutaj dał i tutaj bym miał dylemat, czy wygra Team Spirit, czy Natus Vincere. Ale tutaj, jak wiemy, Team Spirit no jest tak naprawdę chyba nawet w topce, więc no na pewno ma duże szanse, żeby ten turniej, tego majora wygrać. Zapisujemy nasze piki. No i teraz przechodzimy do kolejnej sztucznej inteligencji od Microsoftu, czyli do Copilota. No i słuchajcie, tutaj mamy oczywiście to samo zapytanie co do czata GPT.
I jestem ciekawy, jak nam tutaj Copilot odpowie w tym przypadku na nasze pytanie. Zobaczymy w ogóle, czy Copilot wybierze te same drużyny, bo jestem tutaj naprawdę ciekawy i byłbym, no, trochę powiedzmy niezadowolony tym, jakby to wybrało te same drużyny, ale no jak wybierze te same drużyny, no to w takim razie no nic innego nam nie zostaje, tylko obstawić te same drużyny i no chyba będziemy już pewni, że raczej to powinny być te prawidłowe piki, słuchajcie. Okej, no i tutaj teraz już widzimy, że mamy te same piki. Team Spirit wygrywa z Falconsami, Vitality wygrywa z Mongolsami, Natus Vincere wygrywa z Furią, FaZe Clan wygrywa z Mouz. Team Spirit wygrywa z Vitality, FaZe Clan wygrywa z Natus Vincere. Teraz mamy tutaj kolejnego. Finał Team Spirit wygrywa z FaZe Clanem. Słuchajcie, mamy chyba dosłownie te same piki. No i tutaj jestem trochę w szoku, że takie piki zostały wybrane, w sensie, że takie same dokładnie. No ale no to chyba w takim razie to musi oznaczać tylko jedno, że innej możliwości nie ma. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, idziemy obstawić teraz to oczywiście do CS-a. No i ogólnie, no kurczę, jestem ciekawy, tak? Bo tutaj ChatGPT mi się wydaje, że wziął pod uwagę te najlepsze drużyny, jakie są, ale no kurczę, no, ale tutaj można się z tym zgadzać albo nie, słuchajcie. Zobaczymy, jak to wyjdzie za kilka dni. No i słuchajcie, kochani, ja wam bardzo dziękuję, to by było już też na tyle. No i widzimy się znowu najprawdopodobniej za kilka dni na podsumowaniu. Nie zapomnijcie o konkursie, który trwa, bo szkoda jest przegapić 100 zł, słuchajcie. Więc naprawdę jeszcze raz tylko przypominam, zapraszam na Discorda. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia, hejka!